Cześć, Szymon z tej strony, witajcie u mnie na kanale w kolejnym odcinku Przeczytany z biblioteki. Przed waszymi i moimi oczami jest tytuł Człowiek Cel, Human Target, DC Black Label, autorstwa Toma Kinga i Grega Smallwooda. Komiks ten wypożyczyłem w filii na Osiedlu Słonecznym, Książnicy Beskidzkiej w Bielsku-Białej przy ulicy Reja. Mają tu mnóstwo tytułów, w tym właśnie ten. No i nie przedłużając specjalnie powiem, że mam duży, wręcz bardzo duży problem z tym komiksem. Ponieważ jest to tytuł, który został bardzo mocno doceniony, bardzo pozytywnie oceniany, przez wiele osób wręcz bardzo, bardzo chwalony, jako bardzo ciekawa koncepcja, troszeczkę niestandardowe podejście i ogólnie za warstwę fabularną i graficzną. I tutaj jest problem, bo jakbym miał tylko powiedzieć, czy komiks mi się podobał, czy nie, to powiedziałbym, że nie. Ale przejdźmy do meritum. Dlaczego ja mam tak odmienne zdanie niż znaczna większość recenzentów? Dobra, fabularnie. Mamy gościa, który z niewyjaśnionych dla mnie nielogicznych powodów, ale powiedzmy jest człowiekiem celem, czyli jak trzeba za kogoś przyjąć kulkę, czyli ktoś spodziewa się jakiegoś zamachu, no to nasz główny bohater, pan Chance, jeśli dobrze pamiętam, Christopher Chance, jeśli dobrze kojarzę, tak, Christopher Chance, podejmuje się roli bycia takim swoistym rodzaju ochroniarzem, czyli gościem, który przyjmie za kulę, czyli przechwyci zamach na siebie, powiedzmy. No i jest to, powiedzmy, nietypowe podejście i tutaj jest sytuacja taka, że zaczynamy od tego, że on przyjmuje zlecenie od Lexa Luthora, no i dzięki temu Lex Luthor przetrwa. Nic mu się nie stanie. Ale to nie jest koniec tej historii, w zasadzie to jest początek, a zarazem finał przygód w pewnym sensie człowieka cela. Przynajmniej wszystko wskazuje na to, że to będą jego przygody, ponieważ gdzieś w międzyczasie okazuje się, że został otruty i mamy odliczanie. Pozostało mu 12 dni, każdy dzień to jest inny, to każdy rozdział to jest kolejny dzień, zbliżamy się do finału, kiedy ta trucizna ostatecznie zadziała i nasz bohater umrze. I postanawia, że zrobi jedną najmądrzejszą rzecz, ostatnią, którą potrzebuje, to dowie się, kto i dlaczego zlecił na niego zamach. A może to był ten drugie podejście do zamachu na Lexa Luthora. W każdym razie, kto jest jego zabójcą, to jest jego cel. I prowadzi śledztwo. Czyli mamy tutaj swego rodzaju odwrócony kryminał. Czyli mamy ofiarę morderstwa, która jeszcze nie umarła i która próbuje ustalić, kto za tym stoi. Do tego wplątujemy romans, dziwne zdarzenia z zielonymi latarniami i tak dalej. No i właśnie. Dlaczego ten komiks nie chwycił dla mnie?
Generalnie początek był bardzo dla mnie intrygujący, wczuwałem się w historię, tylko w pewnym momencie to było za bardzo przeciągnięte, przekombinowane i od rozdziału z Marsjaninem, który dział się jakoś na sferze psychicznej, totalnie przestało mi zależeć na tym, czy nasz bohater osiągnie sukces, czy nie. Po prostu jakoś to w dziwny sposób było prowadzone. Bo to jest taka specyficzna narracja, zarówno graficzna, jak i słowna, która mi w pewnym momencie przestała całkowicie odpowiadać. Ja tak się zdziwiłem, czemu mi to tak zgrzyta, czemu przestaje mnie to wciągać. Może dlatego, że ja liczyłem, że ta fabuła pójdzie w inną stronę, może na zasadzie takiej, że będziemy mieli tego gościa, będziemy mieli jakiś prolog, który przedstawi nam jedno jego zadanie, jedną jego akcję, taką szybką, łatwą, udaną, a później pójdziemy w historię, która jest bardziej zaawansowana, dłuższa sprawa. Na to może liczyłem. Ale tutaj dostaliśmy coś zupełnie innego. No mnie nie kupiło to w pewnym momencie. Nie kupił mnie romans, był dziwny. I no i finał. W sumie generalnie tak ja już szczerze to ja skończyłem ten komiks kilka dni temu i nie pamiętam ostatniego rozdziału, ani przedostatniego. Generalnie pamiętam początek, że w pewnym momencie wszedł Marsjanin, psychika i tam się bujał ten bohater, ten Christopher Chance z jakimiś różnymi bohaterami DC, podejmował jakieś dziwne zachowania. No, ja wiem, że niektóre tych postaci potrafią się zachować irracjonalnie, na przykład Guy Gardner, który jest w tym komiksie, ale nie wiem, nie pasowało mi to, on w ogóle, ten gość mi nie pasował do tego, żeby on znał członków Ligi Sprawiedliwości. Nijak. Dziwne. Dziwne doznania, dziwna sytuacja, bo komiks rozchwytywany, zachwalany, a dla mnie taki średniak. Średniak. Wynudził mnie później. Początek był dobry, później mnie wynudził. I nie zapamiętałem wiele z niego. I no nie wiem. No dobra. Tyle. Nie powiem wiele więcej. Przekonajcie się sami, bo ja mam bardzo specyficzny gust i to taka forma narracyjna nie do końca do mnie działa. Chyba jest podobnie jak z Mr. Miracle. Też potężnie zachwalany tom, a do mnie nie dotarł. Ale cóż, każdy ma swój gust, każdy różne rzeczy lubi. Ja za tym komiksem niestety nie przepadam. Jestem tym bardzo, ale to bardzo zaskoczony, ale cóż, nie trafiło. Nie jestem celem, jakby to powiedzieć, dla tego komiksu. Dziękuję bardzo za uwagę. Zachęcam do odwiedzania biblioteki. Przekonajcie się na własne oczy, czy ten format Wam siada, ta forma narracji Wam siada. Jeśli siada, to wspaniale. Będziecie się cieszyć z lektury dużo bardziej niż ja. Do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.